Witajcie, moi mili, w nowym roku. Nowy rok przynosi nowe postanowienia. Nie wiem jak wasze, ale moje <laughs> oczywiście jak każdy. Chciałabym być bardziej fit, bardziej miła, grzeczna, sympatyczna i mniej rozlewać w kuchni. Chociaż to ostatnio na pewno się nie uda. Ale dzisiaj wychodząc naprzeciw waszym oczekiwaniom i wychodząc naprzeciw waszym postanowieniom, robimy super fajne, szybkie, ekspresowe fit koktajle. Będzie nam potrzebne do tego pół ogórka. Jeżeli ktoś się nie wyżył na święta podczas krojenia, może jeszcze pokroić ogórka na mniejsze kawałki. Pół gruszki. Wycinamy jej tylko te niepotrzebne części. Do tego pietruszka, czyli źródło witaminy C. O, przedarta już pachnie. Żeby nam trochę się żyło miętowo i żebyśmy czuli miętę, prawdziwą miętę do tych naszych postanowień, dodamy też pęczek mięty. Nie cały, może być połówka. Do tego sok z limonki, do tego kilka kropel wanilii, ksylitol, bo jesteśmy teraz przecież w akcji fit. O, uwielbiam takie otwieranie. Szybciutko. Raz, dwa, trzy. I szklanka wody. A teraz całość blendujemy i nasz koktajl jest gotowy. O, koniec treningu, bo już koktajl gotowy. Dzień dobry. Ale pachnie ziołami. I wanilią. O, jestem ciekawa, jak wam zasmakuje ten mój dodatek waniliowy. Myślę, że będzie super. Ale zielony. No już od samego koloru ja się tak czuję taka zdrowsza, bardziej witalna, prawda? I bardziej fit. To teraz jeszcze próba. Tak, zielony, odrobinę słodki, ożywczy ze względu na ogórka, no i waniliowy. A teraz czas na detoks, czyli drugi koktajl, który was oczyści po tych wszystkich rozpustach świątecznych i sylwestrowych. A więc mój drugi koktajl będzie składał się z bardzo prostych składników. Dodamy sok z grejpfruta. Juuu. Teraz dodamy cytrynę i limonkę, żeby nam to oczyszczanie tak prawdziwie przechodziło przez cały organizm. I dodamy jabłko. Ze skórką, bo w skórce, jak to babcia mówiła, znajduje się najwięcej witamin. Dobrze, mamy jabłka i teraz przejdziemy do naszych przypraw, które dodadzą nam właśnie tej funkcji detoksykacyjnej. Na rozgrzanie kardamon. Nie za dużo, żeby nie było gorzkie. Do tego dodamy jeszcze imbir. Można go pokroić na mniejsze kawałki. Pamiętajcie, że imbir ma jeszcze właściwości bakteriobójcze i wirusobójcze. Przydaje się przy różnego rodzaju przeziębieniach, ale po takich koktajlach wam przeziębienia nie są groźne. Dodamy jeszcze cynamon i do tego dwie szklanki wody. Ciach. No już teraz miksujemy.
Jeżeli jesteście zainteresowani innymi przepisami, które są lekkie i fit, odsyłam Was do naszej playlisty z daniami lekkimi. Możemy przelać do szklanki. Próbuję. Jestem ciekawa, który bardziej Wam zasmakuje. Ten jest bardzo orzeźwiający dzięki ogórkowi. Ten ma w sobie imbir i kardamon, więc dodajemy trochę do tego korzennej nuty. Ja zapraszam Was do tego, żebyście wytrwali w swoich postanowieniach. A w każdy poniedziałek, środę i piątek publikujemy Wam nowe przepisy. Łapki w górę, bądźcie z nami. No i oczywiście fit.